Aleksander Fedoruk, Forbes Polska. Moim Państwa gościem jest pan Yong Girl Lee, dyrektor Departamentu External Relations w L G Energy Solution Wrocław. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy na konferencji Mikrokosmos Inwestycji na drugiej edycji. E, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i podsumowanie transformacji gospodarczej w Polsce mija trzydzieści pięć lat, także mija dwadzieścia lat od członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Wy jesteście na Dolnym Śląsku no, już od sporego okresu czasu. Dlaczego w ogóle wybraliście Dolny Śląsk Wrocław?
Jeżeli mówimy, że historia inwestycji L G w Polsce, i to sięga prawie trzydzieści lat od momentu, kiedy L G inwestowało właśnie w sektor finansowy. To było dziewięćdziesiątego szóstego roku. L G inwestowało właśnie na sektor finansowy, to L G Petrobank i potem właśnie zaczęło szereg inwestycji dziewięćdziesiątego ósmego roku L G inwestowało właśnie w elektronice, to L G Electronics Mława. I potem dwa tysiące szósty rok zaczęło inwestować właśnie akurat w Dolnośląskim regionie i teraz właśnie musieliśmy przekształcić na branżę. Na początek dwa tysiące szóstego roku inwestowano właśnie w branżę elektronice i wtedy telewizor L C D produkowany. Oczywiście wtedy było nowością właśnie cyfryzacja wchodziła i potem dwa tysiące szesnastym rok my musieliśmy przekształcić ten klaster i to o, zaczęło budować właśnie e, produkcja do samochodów elektrycznych i w ramieniu L G Chem teraz jesteśmy e, po spin-offie, e, to jest L G Energy Solution i widzimy, że właśnie ta inwestycja od dwa tysiące szesnastego roku my oś-, przez osiem lat budowaliśmy największy zakład e, do produkcji do samochodów elektrycznych w Europie i to napędzało dość mocno właśnie polskim rynku, Europie i udział ekonomiczny w Polsce tworzony właśnie trzy procent udziału eksportu właśnie z Polski do różnych krajów właśnie. I co mogło skłonić, to jest, że utalentowani ludzie, właśnie pracownicy, którzy tutaj mogli oddać właśnie bardzo mocno swoje talenty i razem to tworzyliśmy. Nie mówimy, że właśnie tylko pol-, polski pracownicy, również właśnie pol-, polski rząd wspierało właśnie na nasze transformacja i również Tutaj w Polsce, to znaczy pod Wrocławiem jesteśmy, my jesteśmy, można powiedzieć, wykorzystane ten dróg, które właśnie wybudowane właśnie dość szeroko i dobrze, i te logistyczne punkty mogło właśnie nas właśnie bardzo mocno wspierać. I kolejny temat to jest roz, rozbudowany właśnie system I T i infrastruktura I T. Jeżeli chodzi o, jeżeli rozmawiamy właśnie e, zaawansowana technologia, wtedy potrzebujemy właśnie e, inżynierów I T. Jeżeli in, y, mówimy, że właśnie te inżynierowie I T, oni mogą wspierać właśnie automatyzowane i roboty, ro, robotyzacja to prowadzone, takie linie mogą uruchamiać. Jeżeli bez tego niestety nie da się właśnie. I wiemy, że właśnie wtedy, kiedy my transformację prowadziliśmy na samochód, baterie samochodów elektrycznych, wtedy my potrzebowaliśmy również energia. Energia tutaj zostało w odpowiednim czasie wprowadzone i odpowiednie właśnie wolumen energii zostało budowane infrastrukturą właśnie. I dlatego jesteśmy tutaj. Nadal jesteśmy na pewno zadowoleni i będziemy dalej prowadzić te inwestycje. Mamy nadzieję, że to będzie rozwijać dalej.
Mhm. A Dolny Śląsk jest ważnym miejscem na, na tej globalnej mapie L G. Często się pyta o to w Polsce, o, o to w Polsce zagraniczne firmy, czy fabryki zlokalizowane w Polsce, centra R and D i tak dalej mają znaczenie dla, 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 dla koncernów.
Jeżeli chodzi o dla koncernu L G, Dolnośląskim jest jednym najważniejszym, dlatego że nasze właśnie grupy L G inwestuje wszędzie na całym świecie. W Ameryce też inwestujemy i tam mamy też dużo zakładów. W ramieniu L G Energy Solution mamy sześć zakładów właśnie inwestowane i w Chinach też mamy zakłady różnych, właśnie co najmniej cztery zakłady działają i Południowa Azja też właśnie mamy zakłady i Południowej Ameryce też mamy zakłady, ale w Europie tylko jednym miejscu jest zakład, to jest pod Wrocławiem, Biskupice Podgórne, jest zakład L G Energy Solution właśnie. I poza tym nasze, w pobliżu naszego zakładu, strefy, znajduje się nasze poddostawcy, więc to jest w Europie dla grupy najważniejsze miejsce, gdzie właśnie my prowadzimy taka inwestycja i wiemy, że właśnie to jest największa inwestycja w Polsce do tej pory i miejmy nadzieję, że jeszcze kolejny czas nadejdzie, możemy zainwestować.
No i to też te, te, te związki polsko-koreańskie podkreśla połączenie lotu z Wrocławia do Seulu bezpośrednie. To też ułatwiło trochę biznes?
Na pewno właśnie to loty mogło pomóc właśnie nam właśnie inwestycja i jeszcze biznes prowadzić, dlatego że niektóre raz właśnie nasi inżynierowie bezpośrednio z Korei przylecieć i właśnie tutaj wspierać właśnie. Bez tego to jest trochę ciężko i na, te bezpośrednie linie można skracać czas właśnie te interwencja ze strony Korei.
Mhm. No i tak ostatnie pytanie tytułem pod-, podsumowania. Jakie macie plany na kolejne lata, na najbliższe pięć, dziesięć, dziesięć lat? Chcecie roz-, zwiększyć moc produkcyjną fabryki?
Oczywiście każdy inwestor ma takie, taką chęć <laughs> inwestować więcej, mocy zwiększać i my dalej oczywiście próbujemy znaleźć takie możliwość, taką możliwością, ale do tej pory w tym roku nie mamy dobrej sytuacji właśnie sprzedaży do samochodów elektrycznych, samochodów elektrycznych właśnie i dlatego prowadzimy tutaj u nas tak zwana dywersyfikacja i nie tylko właśnie baterie produkowane do samochodów elektrycznych, również właśnie do innych zastosowań właśnie my tutaj próbujemy znaleźć. Wtedy nas będzie stać większej szansa właśnie i oczywiście to w przyszłości my istniejemy tutaj w strefie właśnie to od elektroniki właśnie my dwadzieścia lat mniej więcej i dalej chcemy być tutaj cały czas w strefie i możliwe, że jeszcze kolejne trzydzieści lat to wtedy będzie dało właśnie pięćdziesiąt lat, ale jeszcze kolejne pięćdziesiąt lat to wtedy będzie sto lat. Więc to jest nasz plan właśnie, być tutaj cały czas właśnie inwestor, jako inwestor i prowadzący inter, in, właśnie działalności, ale potrzebujemy właśnie te energia. Energia to musiała być właśnie pochodzone z O Z E i jeszcze konkurencyjna właśnie cena energia. To dało nam, będzie dać nam właśnie więcej szansa i może kiedyś będzie budować właśnie kolejne e, właśnie zakłady, kolejne strefy tworzyć właśnie.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Yong Girl Lee, dyrektor z Departamentu External Relations w L G Energy Solution Wrocław. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.